W poprzednim odcinku zastanawialiśmy się nad chronologicznie pierwszym pytaniem filozoficznym. Pytaniem o zasady przyrody. Zauważyliśmy przy tym, że próby odpowiedzi na to pytanie wywołały spory między filozofami. Jeden ze sporów dotyczył tego, czy istnieje tylko jedna zasada, czy jest ich wiele. Spór ten stanowi przykład szerszej debaty filozoficznej. Jej stronami są moniści i pluraliści. Pierwsi za Talesem akcentują w rzeczywistości jedność, drudzy za Empedoklesem wielość. Na czym polega radykalnie monistyczna wizja świata? Wyobraźmy sobie, że wszystko, co istnieje, jest, tak jak sugerował Anaksymenes, powietrzem. W takim razie cała wieloraka różnorodność świata sprowadza się do przekształceń tego jednego czynnika. Kamień, ptak, rzeka, bezwonny gaz różnią się od siebie wyłącznie stopniem lub sposobem zagęszczenia czy rozrzedzenia powietrza. W gruncie rzeczy są one pozorem, czymś rzeczywistym jest tylko powietrze. Zauważcie, że ściśle rzecz biorąc nie da się konsekwentnie głosić radykalnego monizmu. Przedstawiając poglądy Anaksymenesa mówiliśmy, że istnieje tylko powietrze. Zaraz jednak dodaliśmy, że istnieją także jego przekształcenia lub jego pozorne przejawy. W ten sposób przyjmowaliśmy, że istnieje coś więcej niż powietrze. Monista nie może temu zaprzeczyć. Może jednak powiedzieć, że owo coś więcej istnieje w stosunku do powietrza w sposób podrzędny lub jakoś się do niego sprowadza. W ostatecznym rozrachunku liczy się tylko powietrze. Tak jak nie jest możliwy radykalny monizm, tak nie jest możliwy i radykalny pluralizm. Kto uznawałby tylko wielość rzeczy, nie dostrzegając wśród nich czegoś jednego, co je jakoś łączy, nie mógłby w ogóle wypowiedzieć swojej tezy. Przecież słowo rzecz obejmuje jakiś jeden rodzaj, wspólny dla rozmaitych jego przedstawicieli. Pluralista może jednak powiedzieć, że ów rodzaj dzieli się na liczne gatunki lub że nie może zostać opisany czy wyjaśniony za pomocą jednego czynnika. Przykładowo, Empedokles twierdził, że wszystkie rzeczy przyrody są sprowadzalne nie do jednej zasady, lecz do czterech żywiołów, które są łączone i rozdzielane przez dwie siły – miłość i nienawiść. Jak widać, z jednej strony nie da się utrzymać ani radykalnego pluralizmu, ani radykalnego monizmu. Nasz opis świata musi uwzględniać zarówno aspekt wielości, jak i aspekt jedności. Z drugiej jednak strony w dziejach nauki i filozofii nieraz ścierały się te dwie tendencje. Zwolennicy pierwszej skłaniali się do tego, by bardziej różnicować daną dziedzinę badań, a zwolennicy drugiej, by bardziej ją upraszczać. Gdy pierwsi mówili,
Zobacz, jak wiele.
drudzy wołali,
Ale to się da sprowadzić do czegoś jednego.
W metafizyce, ogólnej teorii rzeczywistości, konflikt między tymi dwoma tendencjami jest nieusuwalny. Pluraliści zawsze będą mówić:
Istnieje wielość bytów lub wielość ich rodzajów czy kategorii.
Moniści jednak będą ripostować:
Ale one wszystkie są przejawem czegoś jednego, czy to materii, czy to ducha, czy jeszcze czegoś innego.
Drugi z wielkich sporów filozoficznych, który pojawił się u zarania dziejów filozofii i trwa do dziś, to spór między wariabilizmem a statyzmem. Zwolennicy pierwszego z tych stanowisk za istotę rzeczywistości uznają zmienność, a zwolennicy drugiego stałość. O obu tych poglądach, podobnie jak o pluralizmie i monizmie, można powiedzieć, że trudno utrzymać radykalną wersję dowolnego z nich, że w pełnym opisie świata należy uwzględnić zarówno aspekt zmienności, jak i stałości, oraz że w dziejach nauki i filozofii wariabilizm i statyzm nieraz ścierały się lub współgrały ze sobą. Aby jednak lepiej zrozumieć spór między nimi, spróbujmy zrekonstruować argumenty zwolenników obu stron. Za pierwszego wariabilistę uznaje się Heraklita z Efezu, miasta, tak samo jak Milet, leżącego w Jonii. Z pozostałych po Heraklicie fragmentów najsłynniejszy jest aforyzm:
Do tej samej rzeki nie można wejść dwa razy.
Trudno się z nim nie zgodzić. Rzeka płynie, więc wchodząc do niej drugi raz wchodzimy do rzeki, która jest już inna. Heraklit jednak dodaje:
Wszystko płynie.
Znaczy to, że każda rzecz i zjawisko przypomina płynącą rzekę, nieustannie zmieniającą ich stany, a nic w niej nigdy nie pozostaje takie samo. Rzeczywiście doświadczamy zmienności rzeczy i siebie samych. Rzeczy się poruszają, nabywają nowych własności lub relacji, a tracą inne. Zmieniają swoje parametry fizyczne, takie jak wielkość i masa. Niekiedy zmiany te uderzają nas swoją wyrazistością, innym razem wymagają poznawczego wysiłku, by je dostrzec. Stół, przy którym siedzimy, na pierwszy rzut oka wydaje się niezmienny. Wiemy jednak, że wewnątrz niego odbywa się nieustanny ruch elementów, z których się składa. Przeciwnicy wariabilizmu nie mogą się powołać na doświadczenie. Owszem, możemy wyobrazić sobie świat bez ruchu. Świat, w którym nic nie płynie, tylko stoi zastygle jak w gabinecie figur woskowych. Taki wyobrażony świat nie jest jednak światem, w którym żyjemy. Aby jednak opisywać nasz zmienny świat, musimy zakładać, że gdzieś w nim lub poza nim tkwi to, co się nie zmienia. Pomyślmy o dowolnej osobie, którą znamy. Chociaż ciągle się zmienia, zachowuje tożsamość w czasie, jest tą samą osobą, pomimo zmian oraz posiada niezmiennie te same cechy charakterystyczne, symbolizowane przez to samo imię i nazwisko. Podobnie możemy powiedzieć o tym samym, choć nie takim samym drzewie, kocie, nawet krześle czy korytarzu. Wszystkie te byty zmieniają się, stając się ciągle innymi, lecz pozostają w tych zmianach sobą, zachowując coś, co zmienności nie podlega.
Patronem filozofów, którzy swe poglądy opierają na doświadczeniu zmienności, jest wspomniany Heraklit. Dla niego ogień nie był tylko zasadą rzeczywistości, lecz także jej obrazem. W rzeczywistości wszystko się przemienia lub spala, jak w ogniu. Myśl ta mocno osadziła się w dziejach filozofii. Można wręcz powiedzieć, że unosi się nad nimi dym Heraklita. W szczególności dziewiętnasty wiek to okres, w którym następuje powrót wariabilizmu. Najpierw Georg Hegel opracowuje system filozoficzny, który istoty bytu dopatruje się w nieustannym rozwoju idei, przyrody i ducha. Później, za sprawą Karola Darwina i Herberta Spencera, myślenie naukowe i filozoficzne zaczyna być stopniowo opanowywane przez różne koncepcje ewolucji. Łączy je przekonanie, że wszelkie dziedziny rzeczywistości należy opisywać przede wszystkim w kategoriach zmian indywiduów, gatunków i grup. Opis tych zmian pozwala nam zrozumieć, dlaczego pewne istoty lub formy przetrwały, a inne nie. Zwróćmy uwagę, że konsekwentny wariabilizm wymaga rewizji naszego potocznego spojrzenia na świat. Zwykle traktujemy go jako układ rzeczy, które, jak już wspomnieliśmy, zachowują swoją tożsamość pomimo zmian. Jeśli jednak tak naprawdę wszystko płynie, to te rzeczy są tylko zespołami momentalnych zdarzeń. Do takiego wniosku doszedł w dwudziestym wieku twórca tak zwanej filozofii procesu Alfred Whitehead. Zauważmy, że nawet jeśli zaakceptujemy wariabilistyczną wizję świata, wciąż musimy zapytać, dlaczego w naszym życiu nie możemy obejść się bez kategorii tożsamości i stałości. Wszyscy wielcy filozofowie usiłowali dać odpowiedź na to pytanie. Najbardziej intrygującą z nich zaproponowali przedstawiciele szkoły założonej przez Parmenidesa na przełomie szóstego i piątego wieku przed Chrystusem w Elei, greckiej kolonii w Italii. Filozofowie z Elei stwierdzili po prostu, że ufać powinniśmy bardziej rozumowi, który uchwytuje stałość, niż naszym zmysłom, które doświadczają zmienności. Jeśli tak, to zmienność jest pozorem, a prawdziwą rzeczywistość stanowi przedmiot dociekań rozumu. Rozum zaś, opierając się na pierwotnych oczywistościach i konsekwencji logicznej, może dowieść, że byt jest niezmienny i dokładnie jeden. Skoro byt jest, a nie bytu nie ma, to byt nie może się zmienić, bo zmieniając się, zmieniałby się w niebyt, którego nie ma. Nie może też występować w wielu różnych postaciach, bo czymżeby one się od siebie różniły? Jedynie niebytem, a tegoż nie ma. W ten oto sposób Parmenides połączył statyzm z monizmem, a byt potraktował jako wieczne bóstwo. Dlaczego wieczne? Spróbujcie sami kontynuować dowód mistrza z Elei. Dla tych, których takie dowody nie przekonały, Eleaci przygotowali rozumowania pokazujące, że twierdzenia typu coś się rusza prowadzą do sprzeczności lub innych absurdalnych konsekwencji. Z takich rozumowań słynął Zenon z Elei.
Jedno z nich przedstawia się następująco. Załóżmy, że Achilles, najszybszy z biegaczy, biegnie. W takim razie powinien dogonić powolnego żółwia. To jednak jest niemożliwe. Przecież gdy do niego dobiega, żółw posuwa się odrobinę naprzód. A to się powtarza, gdy Achilles znów usiłuje do niego dobiec. Zatem Achilles nigdy nie dogoni żółwia. Rozumowania Eleatów stanowiły przez wieki ogromne intelektualne wyzwanie. Dopiero rozwój logiki, matematyki i analizy znaczeniowej słów pozwolił się z nimi uporać. Jednak to właśnie Eleaci wprowadzili do ludzkiej kultury procedurę dowodzenia i argumentację reductio ad absurdum, bez których nie istniałyby wspomniane dyscypliny wiedzy.